Dzień dobry Państwu, starszy brygadier Andrzej Celiński, komendant miejski Państwowej Straży Pożarnej w Siedlcach. Dzisiaj, szanowni Państwo, znajdujemy się w Zbuczynie, gdzie organizujemy młodzieżowe zawody sportowo-pożarnicze według regulaminu C T I F. Są to zawody, na których drużyny męska i żeńska uzyskają kwalifikacje do zawodów wojewódzkich. Zawody pożarnicze przede wszystkim mają przygotować młodzież do realizacji różnych zadań. No przede wszystkim kształtują postawy, próbu-, próbujemy w ten sposób zachęcić młodzież do aktywności fizycznej, no i przygotowywać ich do ewentualnego podjęcia pracy w przyszłości w strażach pożarnych.
I will wait for you. The bitch in your arms will me under, but I will wait for you.
There's nothing left for me to do than run and act myself a fool. No point in trusting anyone. Your eyes are diamonds, keep me up. Never thought that it could be this rough. No point in trusting anyone.
Jeżeli chodzi o przygotowanie i organizację, tutaj należy się uznanie O S P Zbuczyn, ponieważ plac i teren do ćwiczeń zostały przygotowane wzorowo. Młodzież dostrzeże zaangażowanie innych. Myślę, że to w jakiś tam pozytywny sposób wpłynie dla, na, na, na zachowania innych i chętnie będą uczestniczyli w takiego typu przedsięwzięciach.
Dzisiejsze zawody bardzo nam się podobają. Uważam, że to jest super przygoda i bardzo fajnie, że możemy coś takiego mieć w naszej miejscowości i w naszej miejscowości.
Bardzo dużo się uczymy podczas tych zawodów.
Trochę to męczy, ale uważam, że jest warto, bardzo fajna przygoda.
Wytrwałość.
Gratuluję zajęcia drugiego miejsca. Myślę, że Was to nie zniechęci, będziecie pracować dalej. Proszę bardzo, dziękuję bardzo. Gratuluję serdecznie, brawo. O S P w Dąbrówce Łuk. Gratuluję zajęcia, zajęcia trzeciego miejsca. Cieszę się, że żeście wzięli udział w zawodach. Myślę, że dalej będziecie chcieli startować w tych zawodach, w takich zawodach. Życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Gratuluję czwartego miejsca. Myślę, że jest to początek waszej kariery, jeżeli chodzi o sport. Wydaje mi się, że macie potencjał i dalej będziecie chcieli uczestniczyć. Także dziękuję bardzo. Stój, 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 stój.
Chłopaki, a wy co odpitalacie? Jak się, jak się nazywa telewizja?
E, po, e, telewizja Polska.
Nie.
T V.
Inna. No.
T V.
Nie. Jak się nazywa telewizja nasza?
Polsat.
Nie.
Strażanka.
Nie.
Polsat Polsat. Do widzenia. Cześć.
Ja widzę, że wy w ogóle nie ogarniacie, jak się nazywa nasza telewizja.
Telewizja. Polsat.
Czyna też jest z nami.
Tak.
E, panowie, jak się nazywa nasza telewizja lokalna?
Ja zapomniałem, poczekaj.
Jak się nazywa telewizja nasza?
Anderowska.
Jaka?
Nie no, nie bądźmy poważni.
Kolejne pytanie?
Z B N Channel oczywiście.
Tak, Szłeniu. Oglądaj tylko Z B N Channel, yo.